Cześć, witajcie na kolejnym odcinku, na który przygotowałam zdrapki za 45 zł. Mam ekstra linię, szmaragdowe dolary, neonowy bonus 7, jadę do Vegas, super linię i laki kończynka. W sumie to tylko właśnie linie są. Akurat tak wyszło, że linie są takie dłuższe, a te wszystkie zdrapki pozostałe drapiemy z góry do dołu na szybko. Więc tak, kończynka z numerem 21. No i tutaj chowam palec, bo mam nieuzupełniony paznokieć, tak mi się złamał. I <clears throat> o, jest czerwona biedroneczka, czyli pomnożymy. Jest druga biedroneczka, super, też czerwona. No, będę dopiero uzupełniać i tak muszę przetrzymać. Dobra, dwie biedronki mnożymy 5 zł, czyli mamy dyszkę i tutaj dyszkę 20 zł. Daję laki kończynka, fajnie. No to zobaczmy tam super linię, a mam z numerem 42. <clears throat> Czy będzie widać całe? Tak jak teraz, dobra. Moneta i łódź na początek. Muszę się pospieszyć, bo mi pada bateria. A już nie chce mi się biec po ładowarkę. Arbuz, tęcza. Arbuzy tutaj, tu i tu. Tęczy nie widzę. Klapki i ptaszek. Ptaszek, ptaszek, tutaj klapki, ptaszek. Tyle. Księżyc, balony. I co? Księżyc, balony, dobra. Słoń i czapka. I zobaczcie, wpada linia. Już jedna przynajmniej. Może jeszcze coś. Krab i rolki. Tutaj rolki, krabik i krab. Gwiazda podkowa. Tutaj są jeszcze gwiazdy. Wiatrak i diament. Diament, diament. Tu też. Były jeszcze balony. Wiatraczka nie widzę. Rower i klucz. Jeden rower. Worek i leżak. To tyle. I kwiat, parasol. Kwiat jest kwiat, parasol. No ale nic nie dokładamy. Tu jeszcze był diament. Dobra, a pod linią 5 zł. No ale fajnie, że jest.
Z numerem drugim jadę do Vegas, a tu szukamy dolarów. Karo i gwiazda. Telefon. Jest dolar. Niemożliwe. Czarny, ale jest. Także będzie wygrana. Tu dalej nie ma. Pik, winogrono, melon i róża. <clears throat> Garnki, trefl, kawa, palma, wiśnie i kawa. A dolarek przynosi dwie dychy. No to fajnie, zawsze to lepsze jak zwrot. Więc neonowy bonus 7, to mam numer 24, więc szukamy worka bądź siódemki. Cytryna, chmura, kwiat, kapelusz, kier, nuta, banan, melon, karo, wiśnie, traf, borówki, aparat, ananas i bluzka, śliwka, winogrono, motyl, biedronka i dzwon. No ta zdrapka dla mnie jest uparta. No dobra, pierwsza przegrana. I dolarek, i też mam z numerem 24. No to ciekawe. A tu szukamy tego szmaragdu. Nie, dolarka. Nie, szmaragdu szukamy i podkowę, która nam pomnoży. Jest jabłko, muszla, winogrono, klucz, karo, wiśnie, kwiat, śliwka. Też nie kupuję tej zdrapki, bo ona jest dla mnie pechowa. No i tak ją wzięłam, nie wiem. Motyl, melon, cytryna i nie ma nic. Dobra, przegrana. I ostatnia z numerem 11, ekstra linię, żeby mi tylko starczyło baterii. Więc szybko biedronka i sakwa. Biedronka, biedronka, tutaj też jest sakwa, biedronka, tu. I na końcu jest sakwa. Tęcza i klucz. To dwa kolejne. Tęcza, tęcza. I to już nie ma. Rower i parasol.
Jest rowerek. No i to tyle. Łódź i wiatrak. Jest łódź, tutaj wiatrak. Kolejny wiatrak. No i tyle. Rolki i motyl. Rolki tu jeszcze. Motyl, rolki. <clears throat> Dobra, dalej. Kwiat i arbuz. Kwiatek. Tutaj też jest tutaj. Wszystko. Słońce i kości. Kości są tutaj też, tu. I kolejne. Podkowa i krab. Są. Okay. Następne dwa symbole to dzwon i leżak. Jest dzwon, dzwon i tutaj też. <clears throat> Tu dzwon i tu. A tutaj dzwon z leżakiem. Korona, popcorn. Jest korona, korona. Tu też korona i korona. Księżyc i okulary. Tu od góry okulary. Wszystko. Moneta i czapka. No a czy tutaj jakąś linię? Moneta, moneta, tu moneta. Ostatnie dwa, balony i piłka. Tutaj nie ma, tutaj też nie jest piłka i piłka. Balonów nie widzę. Dobra. Ok, te trzy ostatnie przegrane. Tutaj nie ma nic. Ale chyba nie wyszło tak źle, ponieważ tak, jadę do Vegas, daję 20 zł. Laki kończynka daje 20, to jest 40 i piąteczka w liniach, czyli w sumie mam odcinek na 0, 45 wydane, 45 odzyskane.
Nie, więcej. Mam 50, za 50 był odcinek, co ja gadam. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, za 50 zł był odcinek, także piąteczka jest na minus. Się zamotałam tutaj z tymi zdrapkami. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!